W sierpniu przyszłego roku Nowy Tomyśl znów będzie gościł plecionkarzy z całego świata. W naszym mieście odbędzie się trzeci światowy festiwal wikliny i plecionkarstwa. I choć do rozpoczęcia festiwalu jest jeszcze sporo czasu, już zgłosiło się ponad trzydzieści państw. W Nowym Tomyślu wystartowały wielkie przygotowania. Odnawiane będą wszystkie stojące w mieście wiklinowe instalacje. Prace rozpoczęły się od wiklinowej muszli koncertowej.
Zgodnie z planem rewitalizujemy e, wszystkie formy wiklinowe w przestrzeni e, miasta Nowy Tomyśl. No bo uważamy, że za rok będzie festiwal, a festiwal to goście, a goście nie mogą zobaczyć zepsutej, zdegradowanej wikliny, która po prostu już ząb czasu nadwyrężył ją.
Plecionkarzom z Nowego Tomyśla pomagają koledzy po fachu z całej Polski.
Znalazłem się tutaj za pośrednictwem jednych z nestorów w ogóle środowiska plecionkarskiego w Nowym Tomyślu, Jana Bartosiewicza, i tak już od samego początku, odkąd istnieje stowarzyszenie, cały czas czynnie biorę udział we wszystkich pracach, które są prowadzone w Nowym Tomyślu, bądź też gdzieś tam na zewnątrz. Z chęcią i ochotą tutaj przyjeżdżam każdego jednego roku, tak naprawdę to kilka razy w roku na, na wszystkie działania, które prowadzimy na, na terenie Nowego Tomyśla.
Plecionkarzy finansowo wspiera miasto, pomagają też prywatni sponsorzy. Do tego wiklinowego tematu wrócimy jeszcze pod koniec naszego magazynu. Wiklina i chmiel, bohaterowie jarmarków w Nowym Tomyślu, na co dzień pod pieczołowitą ochroną ludzi, którzy i plecionkarzom, i chmielarzom dobrze życzą i rozumieją ich problemy.
Między innymi tutaj ściągałem Komisję Sejmową Rolnictwa, gdzie przekonywaliśmy do tego, żeby były dopłaty do uprawy wikliny, te czterdzieści pięć euro. Byłem tutaj głównym inicjatorem, nikt w to nie wierzył. Niektórzy mówili, że jak wprowadzisz dopłaty do uprawy wikliny, to mi tu kaktus wyrośnie. Kaktus nie wyrósł, ale te dopłaty są i będą na pewno dopłaty do uprawy y, chmielu, ale też te dopłaty obszarowe do y, uprawy wikliny.
Bez wikliny jarmarku nie ma, to jasne. W parku odbył się ogólnopolski konkurs plecionkarski.
Wyplatają cała Polska, Polska, północ, południe, wschód, zachód, a więc najdalej ma Rudnik nad Sanem, Biała Podlaska mamy, mamy Złotów, mamy Bytom.
A więc mamy Kwidyn, a więc jest coś, co warto. Ościenne oczywiście powiaty też są, także prawie dwadzieścia dziewięć uczestników dzisiaj bierze udział. Tak się składa, że w tym roku ma inną formułę, a więc jest imienia, puchar o imieniu właśnie Jana Bartosiewicza, który zmarł w zeszłym roku, a był wychowawcą tych kadr, które w Nowym Tomyślu teraz są.
To, co działo się w tym roku w czasie konkursu, to jedynie przedsmak tego, co dziać się będzie za rok. Za rok w Nowym Tomyślu odbędzie się trzeci światowy festiwal wikliny i plecionkarstwa i pewnie część tych, którzy kilka dni temu wyplatali u nas nie tylko wiklinowe cuda, zobaczymy również za rok. Pani wyplata? No przecież to nie jest wiklina na pewno.
Nie, to jest sznurek syzalowy. Sznurek roślinny z włókna agawy afrykańskiej i wyplatam kotka.
W Polsce chyba rzadko spotykana materia do wyplatania.
<clears throat> Materia jest, tylko jako technika makrama jest rzadko spotykana rzeczywiście.
Popularna?
No ja ją popularyzuję w tym regionie, gdzie mieszkam. Mieszkam w Złotowie, w północnej Wielkopolsce i tam uczę mnóstwo dzieci, dorosłych, więc ja ją popularyzuję.
W tym roku troszeczkę zmieniliśmy formułę, oceniamy innowacyjność, oceniamy kunszt wykonania, e, oceniamy formy przestrzenne, dzielimy na gatunki, e, na cztery gatunki. W tych gatunkach oceniamy, powiedzmy, każdy gatunek inaczej. Jest gatunek form przestrzennych, wyrobów bitych, szkieletowych i galanterii. I wtedy od stopnia trudności, od czasu wykonania, trudności tego, tego przedmiotu, który jest wykonywany, dokonujemy selekcji i, i to oceniamy.
Kiedyś przez długie lata w tym miejscu parku w Nowym Tomyślu stał dworek myśliwski. Niestety budowla spłonęła, plac ogrodzono i tyle. Na szczęście właśnie tym miejscem zainteresowali się nasi plecionkarze, którzy wpadli na świetny pomysł, jak ten plac można zagospodarować.
Po otrzymaniu zezwolenia już są roboty ziemne, wszystko co jest związane właśnie z fundamentami, czy też odkrywką czarnej ziemi, przywożenia żółtego piachu. Są, są też zwożone materiały strategiczne, a więc drewno na konstrukcję, do tartaków, tam są przecierane i do fabryki konstrukcji, do paproci zwożone i przygotowywane. A więc wszystko idzie, można powiedzieć, według harmonogramu, aczkolwiek zawsze są jakieś trudności, których, których musimy jak zwykle pokonać.
Wiata będzie gotowa na zbliżający się wielkimi krokami już trzeci światowy festiwal wikliny i plecionkarstwa, a ten już w sierpniu. Szanowni Państwo, jesteśmy oczywiście w Parku Kultury i Wypoczynku w Nowym Tomyślu. To miejsce, które, tu, które tutaj jest za nami, tętni życiem, jak Państwo z pewnością widzą. Powstaje wiata, potężna, ogromna wiata, a powstaje dzięki, no właśnie temu człowiekowi, dzięki jego pomysłowości i determinacji, bo tej determinacji rzeczywiście, panie Andrzeju, w panu nie mogło zabraknąć, bo To była droga przez mękę i droga mocno pod górę, z tego co wiem.
No na pewno nie da się ukryć, nie? Po prostu sprawy administracyjne nabrały właśnie tempa, trochę zbyt późno, no i to mamy taki problem, a nie inny. No wiata to będzie arena międzynarodowego konkursu. sześćdziesiąt jeden państw, sto osiemdziesiąt plecionkarzy.
Tutaj pod tą wiatą, tutaj pod tym dachem.
No tylko cztery metry kwadratowe na jednego przypadnie, więc a ta wiata najważniejsze, że ona po festiwalu będzie służyła społeczeństwu. My ją przekazujemy uroczyście w sobotę, będzie to na plakacie, a więc myślę,
I to jest kolejny prezent, który przekazują plecionkarze nowotomyscy społeczeństwu.
no taka jest w myśl hasła sobie i innym. Gdy popatrzymy na tablicę sponsorów, to właśnie sponsorzy Nowego Tomyśla po prostu tutaj na to się zrzucili. Tak samo podobnie jak przy Stodole.
Dobrze, porozmawiajmy o tym, co teraz tutaj się dzieje na tej budowie. Ludzie na rusztowaniach, ludzie na dole, młotki, przecinaki, szlifierki, szum, hałas, praca w re. Na jakim to jest etapie?
E, Chcemy to zadaszyć. Jutro wchodzą blacharze, a w poniedziałek wchodzą ekipa z Kamieńca właśnie z gminy Kamieniec i w, w, w stu procentach wykonują prace pokryciowe papą, a papę ofiarowała fabryka Izolacja Jarocin też bezpłatnie.
Festiwal dwudziestego pierwszego sierpnia startuje. Zdążycie z tą wiatą?
A mamy jakiś wybór? Przecież to jest impreza światowa, więc tu my to ci goście przyjadą dla Nowego Tomyśla, nie dla Andrzeja Pawlaka. I to trzeba zrozumieć, więc ci, kto, którzy tego nie rozumieją, to jest ich porażka.
No właśnie, miejmy nadzieję, że ta porażka będzie jednak oznaczała marketingowy i reklamowy sukces Nowego Tomyśla, bo festiwal i Grand Prix, konkurs Grand Prix to jedno, ale też przecież będzie próba ustanowienia nowego rekordu Guinnessa.
No też właśnie o tym chciałem też z panem burmistrzem porozmawiać, bo są pewne rzeczy administracyjne, złożyłem pismo, że trzeba wytyczyć, kiedy to pójdzie. Są pewne rzeczy, które po prostu dzieją się w przestrzeni publicznej i mam zwyczaj, że nic się nie, nie dzieje bez włodarzy, więc tym razem jest znowu inaczej.
A ten sam konkurs, sama próba ustanowienia tego rekordu Guinnessa, na czym to ma polegać?
No to jest próba ustanowienia, więc jeżeli poddamy się procedurze i, i niezależna komisja w Londynie to oceni, no to wtedy tak jak z koszem też jakiś czas trwa, ale to wszystko będzie przygotowane.
Przypomnijmy.
Będziemy chcieli od kosza wypleść naj, najdłuższą plecionkę świata. Ja...
Od kosza na Placu Niepodległości.
No marszrutu jeszcze nie mamy, bo właśnie w, tym, w tej sprawie chcemy, no dziwne dwadzieścia dni przed wybiciem rekordu, a nie mamy tej sprawy e, uzgodnionej. To będzie tak, i tak na pewno rekord, bo to gdzieś około kilometra chcemy zrobić, natomiast my jesteśmy przygotowani. Także na pewno plecionkarze zjadą się z całej Polski, również nowotomyscy.
Wiklina już zjechała, więc teraz tylko godzina zero i, i odliczamy.
I start. Panie Andrzeju, jeszcze wracając do tego rekordu, to będzie tak, że wystartujecie, chcecie wystartować spod tego największego kosza wiklinowego na świecie, który stoi na Placu Niepodległości tutaj w Nowym Tomyślu i to będzie wyplatany warkocz przez deptak, być może przez deptak do, do, do Placu Chopina, aż tam, tak? Tak, koło kościoła.
Tak, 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 Plac Niepodległości, czyli szlakiem deptaku wiklinowego, a więc jak, jak najbardziej, bo to, bo to jest zresztą to jest turystyczna sprawa, więc ma umocowania i myślę, że to, to powinno właśnie to zwrócić uwagę. No, to był warunek, że telewizja przysyła wóz transmisyjny, więc to jest promocja dla miasta.
Tak jest. No z tego co wiem, dziennikarze ogólnopolskich mediów ostro tutaj szykują się na przyjazd do Nowego Tomyśla. Czyli podsumowując, panie Andrzeju, wiata, konkurs pod wiatą, e, uczestnicy tego festiwalu z ponad pięćdziesięciu, dobrze mówię?
sześćdziesiąt.
sześćdziesięciu państw świata, międzynarodowe barwne towarzystwo, próba bicia, ustanawiania właściwie nowego rekordu Guinnessa, a dla takiego przeciętnego Kowalskiego, który przyjedzie do Nowego Tomyśla, będzie mógł kupić ten tradycyjny koszyk wiklinowy?
No nie tylko ten program jarmarku Chmielowikliniarskiego, zresztą to, e, coroczny jest bardzo bogaty. Dynamika programu artystycznych, e, występ różnych zespołów, e, czy tam inne ciekawostki na pewno każdy będzie miał. Do tego biesiada piwna, a więc dwadzieścia cztery marki piwa to po raz pierwszy w Nowym Tomyślu.
Dziś opowiemy Państwu o wydarzeniu, które poprzedziło i jarmark, i festiwal. Przygotowania trwały prawie dwa lata. Nasi plecionkarze postanowili po raz kolejny wprowadzić Nowy Tomyśl do Księgi Rekordów Guinnessa. Największy na świecie wiklinowy kosz już mamy. Mamy też już najdłuższy wiklinowy warkocz.
W Nowym Tomyślu już dwa razy pobiliśmy, właściwie ustanowiliśmy rekord Guinnessa na największy kosz. Pomyśleliśmy sobie, że takie wydarzenie kulturalne, jakim jest trzeci Światowy Festiwal Wikliny i Plecionkarstwa, warto byłoby uświetnić taką rozrywką dla szerokich mas. No to jest wydarzenie masowe. Więc ponieważ te rekordy zawsze budziły duże zainteresowanie społeczne, postanowiliśmy wymyślić rekord na najdłuższą plecionkę po to, żeby mieszkańcy mieli więcej radości z tego święta.
Prace wystartowały w minioną środę, ósma trzydzieści, Plac Niepodległości w Nowym Tomyślu. Witka w lewo, witka w prawo i z minuty na minutę warkocz rósł w oczach. To nie było bicie, to było ustanawianie nowego rekordu Guinnessa. No dobrze, my tu gadu gadu o warkoczu, o wyplataniu, więc zobaczmy teraz, jak wygląda takie wyplatanie, jak wygląda sam warkocz. No właśnie, opowiedz, jak to wy wyplatacie, jak to wchodzi ta witka w witkę, bo dla takiego laika jak ja to jest czarna magia po prostu.
Od technicznej strony wygląda to tak, że mamy pięć par witek. Zaczynamy od tego, że mamy pięć par witek. No i to tak samo jak na głowie córki czy dziewczyny warkocz się wykonuje, no to w tym samym, samym stylu tutaj.
Warkocze. Koszmar ojców, którzy nie potrafią warkoczy robić. Ty, rozumiem, potrafisz.
<laughs> No, dzięki wiklinie się nauczyłem.
No właśnie, no właśnie.
Także to, to, to akurat jest proste, ale generalnie cała trudność polega na tym, że jest, jest bardzo twardy materiał. Tak, mimo tego, że jest namoczony, jest jednak twardy i w ciągu tej toku tej pracy ręce się naprawdę męczą i musimy się zmieniać.
No właśnie, używacie tylko rąk, czy macie do tego jeszcze jakieś narzędzia?
Nie, tylko ręce i ewentualnie sekator. To jest wszystko, co potrzebujemy.
Ciężka fizyczna praca.
Tak, nie da się ukryć.
Odciski, czasami jakieś zadrapania?
No, odciski, zadrapania, skurcze, wszystkie możliwe dolegliwości, ale to wszystko przechodzi, jak już mamy efekt końcowy.
No właśnie, to wszystko przechodzi, to wszystko nic, bo cel jest jeden, ustanowić rekord Guinnessa. Dla ciebie też to jest tak osobiście wielkie wydarzenie?
Oczywiście, gdybym w tym nie uczestniczył, nie uczestniczył, no to prawdopodobnie przeszedłbym koło tego, nawet tego nie zauważ-, nie zauważywszy. No ale tutaj uczestniczę, wyplot-, wyplatam, wykonuję, no i jestem jako tako jakimś ogniwem tego całego wydarzenia.
Nie byłoby tego wszystkiego bez jednej osoby.
Już od wczoraj są, dzisiaj delegacje Chile przyjeżdżają z Ameryki, niektórzy z Australii już jest w Poznaniu, podobno odwiedzają, Tajwan już jest w Gdańsku, po południu będą Japończycy, jutro Chilijczycy, więc będzie się działo.
Wszystko zaczęło się już w piątek wcześnie rano. Właśnie wtedy na ustawionej w parku potężnej scenie uroczyście zainaugurowano trzeci Światowy Festiwal Wikliny i Plecionkarstwa. Do Nowego Tomyśla przyjechali goście z ponad sześćdziesięciu państw. O tym niecodziennym festiwalu pisały między innymi internetowe serwisy Ministerstw Kultury Chin, Japonii, Australii i Chile.
Ta tradycja nie ginie, wręcz przeciwnie, ona się odradza, ona zaczyna się rozwijać. I znów mamy do czynienia z jednej strony z przedmiotami użytkowymi, z drugiej strony właściwie z przedmiotami już artystycznymi, nowoczesny design, różnego rodzaju pomysły. A więc okazuje się, że pewne elementy, pewne, pewne czynniki naszego życia są ponadczasowe.
Plecionkarski festiwal stał się znakiem rozpoznawczym Nowego Tomyśla i uznaną w świecie marką.
To jest promocja już nie tylko ogólnokrajowa, ale też ogólnoświatowa naszego miasta i rejonu. Od lat przyjeżdżam na jarmark i tak jak świat się zmienia, tak zmienia się Nowy Tomyśl. W szybkim tempie staramy się dostosowywać do tych nowoczesnych rozwiązań, do potrzeb społeczeństwa. Udało się na szczęście dopiąć inwestycję przed jarmarkiem.
W organizację festiwalu bardzo mocno zaangażowało się również nowotomyskie starostwo.
Promocja Nowego Tomyśla na taką skalę jest wydarzeniem szczególnym, powiedziałbym nawet wydarzeniem, którego powinni nam zazdrościć niektórzy, niektóre miasta Wojewódzkie, a powiedziałbym nawet Warszawa by także była dumna z tego, że taki festiwal odbywa się.
Wielu plecionkarzy zameldowało się w Nowym Tomyślu osobiście, wielu nadesłało też swoje prace pocztą. Tegoroczny konkurs stał na bardzo wysokim poziomie.
Prac jest bardzo dużo w tym roku. Rzeczywiście jest dużo wspaniałych prac. Można by ocenić, że jest to czołówka wyplataczy w tej chwili na świecie, dlatego że jest bardzo zróżnicowana technika, zróżnicowany materiał. No, są z wszystkich pięciu kontynentów prace. Także rzeczywiście każdy może znaleźć coś dla siebie, od malutkich precjozów, galanterii do bardzo przestrzennych, no, dużych rozmiarów prac z bambusa.
Nie byłoby jednak tego plecionkarskiego święta, nie byłoby o Nowym Tomyślu tak głośno, gdyby nie jeden człowiek.
Było pod górkę, myślę, że jeszcze trochę będzie, ale generalnie musimy zrobić to, co żeśmy się zobowiązali, zapraszając właśnie sześćdziesiąt pań do Nowego Tomyśla. Przyjeżdżają z Ameryki, niektórzy z Australii już jest w Poznaniu, podobno odwiedzają, Tajwan już jest w Gdańsku, a więc też oglądają, a więc ściągają do Nowego Tomyśla. Dzisiaj wystawcy już ściągają, żeby montować właśnie planowane wystawy.
Uwagę jarmarkowo-festiwalowych gości przykuwały też wiklinowe instalacje, które można do dziś podziwiać na terenie muzeum. Co tam podziwiać? O odbiór tych instalacji można się nawet pokłócić. Tak delikatnie. Stoimy pod wiklinowymi instalacjami i jak się podoba to cudo?
No, robię wrażenie.
Zaskakująca wielkość, kształt, konstrukcja.
Oj tak, bardzo.
Słuchajcie, jest...
I sposób, sposób na pewno przygotowania tego jest.
No i
Nam się wydaje, że to jest proste, ale to ja tam patrzyłem na muzeum, to tam jest, jest przy tym kupę roboty.
Jest, słuchajcie, pomysł, żeby takie instalacje pojawiły się też w mieście, nie tylko w Nowym Tomyślu, ale też w innych miastach Wielkopolski, żeby te wiklinowe cudeńka zdobiły te miasta. To ma sens?
Moim zdaniem jest to przeci- jestem przeciwny. Dlaczego? Bo wtedy to straci regionalny charakter. Na przykład w Olsztynie by to nie pasowało. W Grodzisku by nie pasowało, bo to są inne miasta, inne specyfika. No. Nie można czegoś narzucać z góry, tak? Trochę to, trochę to daje komunizmem, dlatego, dlatego nie.
chyba, Ale może to być promocja Nowego Tomyśla też.
No ale ja będąc z Wolsztyna twierdzę, że nie.
Ja jestem z Nowego Tomyśla, to uważam, że właśnie powinniśmy promować Wiklinę.
Teraz czas na pozdrowienia dla naszych widzów od plecionkarzy.
Asalaamaaleykum. Nowy waa Nowy Tomyśl, ñu ngi leen di nuyu.
Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Pologne neex na.
Okay, thanks a lot, and you?
Bonjour aux gens de Nowy Tomyśl et à une prochaine, avec plaisir.
Gracias a Nowy Tomyśl, espero volver al próximo festival. Agradecido eternamente. Si fuera posible, si fuera por mí, me quedaría aquí, me quedaría a vivir acá. Y saludo a toda la gente por ser tan amable, por siempre estar siempre riendo y por hacernos pasarnos, pasar unos días pero fantásticos. Muchas gracias, Nowy Tomyśl.